Pani redaktor, szanowni państwo, ja muszę powiedzieć z pewną satysfakcją, że o tym wszystkim mówiłem w mojej kampanii na prezydenta Wałbrzycha jesienią ubiegłego roku. Wiele osób stukało się w głowę i mówiło, chce, chłopak chce budować drogę ekspresową z Wrocławia do Wałbrzycha. To jest większa koncepcja, szersza koncepcja, która ma na celu rozwój gospodarczy Dolnego Śląska. Ogromnie się cieszę i chciałbym podkreślić tutaj wagę i znaczenie trzech wielkich podmiotów na scenie gospodarczej Polski, czyli Agencję Rozwoju Przemysłu z Warszawy, K G H M Polska Miedź S A, to jest największy czebol gospodarczy Polski, wielka, wielka firma z udziałem Skarbu Państwa. No i przede wszystkim Wałbrzyska Specjalna Strefa Ekonomiczna. Dziękuję szefom, zarządom tych podmiotów za tą inicjatywę, bo w tej chwili materializuje się w formie takiej instytucjonalnej idea wspólnej pracy i dążenia do tego, żeby ta droga ekspresowa powstała. Ale nie chodzi tylko o, o drogę samą dla, dla samej drogi, ponieważ bardzo ważne jest to, jak gdyby, aby ta droga służyła dla rozwoju gospodarczego Dolnego Śląska, abyśmy przełamali, abyśmy wreszcie przełamali podział na bogatą północ Dolnego Śląska i biedne południe. Chodzi o korelację, o współpracę gospodarczą między Lubinem, Wrocławiem, Wałbrzychem i całą aglomeracją sudecką, żebyśmy na tym, na tej dobrej komunikacji i współpracy gospodarczej doprowadzili do tego, że cała aglomeracja sudecka z Wałbrzychem jako miastem centralnym rozwijała się szybciej, żeby miasto Wałbrzych w perspektywie następnych dwudziestu lat nie miało siedemdziesięciu tysięcy mieszkańców, ale sto pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców. Bardzo się cieszę, zachęcam wszystkich do zaangażowania się w tą inicjatywę.